Dzisiaj w Politycznej T V. Kontrowersje wokół wydawania środków z Krajowego Planu Odbudowy powodują reakcje polityków. Jak odnosi się do tego tematu rząd, a jak opozycja?
W porannym programie publicystycznym w Radiu Tok F M goście wyrazili swoją opinię w tej kwestii.
Pani minister.
Na tej zasadzie wszystko można zracjonalizować. Ta, ten po prostu y, przypadek, i ja się tutaj mogę zgodzić, że to nie jest kwestia tej czy innej partii. Po prostu w tym przypadku zadziałało to, że po pierwsze no, była dość duża przejrzystość przy, przy tych wnioskach, było to łatwo sprawdzić. Branża jest w miarę zrozumiała i każdy no, rozgarnięty człowiek może sobie przeczytać i zobaczyć bezsens inst- tej instytucji, jaką jest dota- dotowanie cudzych biznesów. Bo problem jest systemowy. Problem jest absol- absolutnie systemowy, niezależny od tej czy innej ekipy i wiadomo, że to się musi tak skończyć. Po prostu w tej sprawie jest bardzo łatwo to ocenić. Każdy system, gdzie zabieramy pieniądze tym, którzy je wypracowali, dajemy komuś tą, a ja mam jakiś tam fajny pomysł, tak? I ten pomysł oceniają urzędnicy, którzy się na tym nie znają, którzy nie, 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 nie będą ponosili kosztów prowadzenia tego biznesu, tylko robią to na, na, na rzecz podatnika, a nie będą czerpali z niego zysków najczęściej. Bo to im jest obojętne, czy ten biznes wypali, czy nie wypali, po prostu musi spełniać jakieś kryteria. Jeśli on spełnia kryteria, to wniosek zostanie przyznany, a jak nie zostanie przyznany, to przedsiębiorca jeszcze odwoła się do sądu i sąd mu powie, że miał rację, bo, bo wypełnił kryteria, a wniosku mu nie przyznano. Więc to, to instytucja jest zła. To sam, sama idea, żeby rozdawać pieniądze podatnika konkretnym ludziom na jakieś widzimisię, czy na jakiś, jakiś pseudobiznes, prawda, który każdy głupi mógłby sobie otworzyć. No każdy kto z nas, kto dostałby jacht, mógłby go sobie wynajmować. Co to jest w ogóle za sztuka?
Pan jest z Konfederacji? Tak. I tak pana przedsiębiorca.
Tak.
Przede wszystkim kwestia podziału tych środków z K P O była negocjowana przez poprzednią ekipę i branża turystyczna czy hotelarsko-gastronomiczno-cateringowa ucierpiała bardzo w czasach pandemii i w momencie, kiedy były negocjowane te przegródki, do których będą trafiały określone środki z Krajowego Planu Odbudowy, były negocjowane w tych warunkach, kiedy, kiedy rzeczywiście wyglądało na to, że być może pandemia jeszcze wróci, że akurat ta branża powinna dostać jakieś wsparcie, które pozwoli jej być odporną na kolejny kryzys związany z pandemią. I przypominam, że tego nie negocjował Donald Tusk ani obecna ekipa, tylko poprzednia. Ale to też nie jest zarzut, bo to jest zrozumiałe, że pomagamy również przedsiębiorcom i to nie jest tak, że oni mieli być całkowicie wykluczeni. Ale pamiętajmy to, o czym wspomniała pani redaktor, że to jest zaledwie pół procenta całego budżetu na K P O. Cały ten budżet to jest dwieście pięćdziesiąt pięć miliardów. I nie chcę tu powiedzieć, że lekceważymy te nieprawidłowości, bo wygląda na to z tych doniesień medialnych, że mogły się takowe pojawić, że te zakupy, któr-, o których Wrze w tej chwili w mediach społecznościowych i tradycyjnych. Rzeczywiście no, budzą bardzo poważne wątpliwości, ale też jasno zapowiedział premier Donald Tusk, że każda złotówka będzie obejrzana ponownie, że osoby poniosą odpowiedzialność za, za nieprawidłowe przyznanie tych pieniędzy, jeśli się te doniesienia potwierdzą, że to były nieprawidłowo wydane pieniądze, że tutaj nie będzie zmiłuj dla osób, które, które odpowiedzialne są za to. Tutaj ministra Pełczyńska-Nałęcz już zdymisjonowała szefową PARPy, ale no, kluczowe jest to, żeby sprawdzić, jaka była skala tych nieprawidłowości i też, żebyśmy nie wrzucali wszystkich przedsiębiorców do jednego worka y, oszustów, którzy chcieli wykorzystać dotacje na swoje prywatne cele. Były nieprawidłowości, na to wszystko wskazuje. Będziemy y, sprawdzać, weryfikować pieniądze, które zostały nienależycie wypłacone. Jeśli zostały wypłacone, będą musiały wrócić.
Subskrybuj nasz kanał. Polityczna T V. Najciekawsze filmy ze świata polityki.